Witajcie! Dzisiaj chciałabym pokazać Wam drugą wersję stania na głowie, tak zwaną tripod headstand, czyli po polsku trójnóg, trochę skomplikowane słowo, rzadko używane. Jest to wersja, która będzie łatwiejsza dla osób, które nie mają jeszcze wystarczającego rozciągnięcia w barkach, ale początkowo może powodować większy dyskomfort w głowie, ponieważ więcej ciężaru ciała znajduje się na głowie. Ale nie obawiajcie się, nie stanowi ona zagrożenia. Potraktujcie ten nacisk na głowę jako dobry masaż. Najpierw usiądźcie na piętach i wyobraźcie sobie, że macie przed sobą trójkąt równoboczny. Na jego dolnych rogach oprzyjcie dłonie, na jego szczycie połóżcie czubek głowy. Potem podnieście biodra do góry i podejdźcie stopami jak najbardziej do przodu. Ręce powinny być teraz ugięte w łokciach do kąta prostego. Teraz połóżcie jedno kolano na ramieniu. Jeśli czujecie, że macie równowagę, połóżcie drugie kolano na drugim ramieniu. Możecie zostać w tej pozycji i tak w ogóle przygotować się do tego, że już tak naprawdę stoicie na głowie. A jeśli czujecie się na siłach, to podnieście jedną nogę wyprostowaną do góry i potem dołączcie do niej drugą. I to wszystko. Wspaniale stoicie na głowie. I teraz, jeśli chcecie wyjść z pozycji, to możecie opuścić obie nogi proste, a możecie je ugiąć. Możecie najpierw dotknąć do ramion, a potem położyć stopy na macie, położyć kolana i wejdźcie na chwilę w pozycję dziecka. Nie zrywajcie się od razu, pozwólcie, żeby krążenie się ustabilizowało. A teraz, jeśli chcecie, to spróbujcie pełnego wejścia do pozycji z prostymi nogami. Najpierw tak samo ustawcie dłonie i czubek głowy w pozycji trójkąta, podnieście biodra do góry i podejdźcie stopami jak najbardziej do przodu i potem ciągnąc biodrami do tyłu spróbujcie oderwać stopy od podłogi i powoli, powoli, powoli podnieść nogi do góry. I znowu jesteście w tej samej pozycji. Możecie chwilę zostać, a potem możecie również obie złączone nogi powoli opuścić na matę i ponownie przejść do pozycji dziecka. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że Wam się przydało. Jeśli tak, to jak zwykle zostawcie lajka, komentarz i subskrypcję. Niezmiennie przypominam też o dzwoneczku, bo sama subskrypcja nie wystarcza, żeby dostawać powiadomienia o nowych materiałach na kanale. Dziękuję.